Siemkaneczko! Ja jestem Glawix i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. No i zapraszam was do finałów Euro dwa tysiące szesnaście. No to zaczynamy finały Euro dwa tysiące szesnaście, czyli Francja kontra
Halo, witam Państwa, Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną na komentatorskiej murawie
Jacek Laskowski.
Portugalia.
Wspólnie zapraszamy na sparing reprezentacji. Może być ciekawie.
Oczywiście kibice Francji i Portugalii.
Dziś zobaczymy, jak Francja gra przeciwko reprezentacji Portugalii. Zapraszamy na mecz, który z niecierpliwością czekają zarówno kibice obu reprezentacji i sami zawodnicy.
To niezapomniane przeżycie dla każdego zawodnika.
Obecny stadion Parc des Princes to trzeci z kolei stadion pod tą nazwą w tym samym miejscu.
Stadion zbudowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa wcale się nie zestarzał. Wymaga jedynie umiarkowanej modernizacji infrastruktury przed turniejem w dwa tysiące szesnastym roku.
No oczywiście zdjęcie grupowe, tam rozgrzewka drużyn. No i już mówię, że po prostu w FIFA szesnaście nie, no niektórych osób po prostu nie ma w reprezentacji, tak? O. Z Arabii Saudyjskiej. Arbiter, no okej. No i ten. Po prostu nie można znaleźć. Ło, co się dzieje, co się dzieje? Zwierzaki mi się czegoś przestraszyły, ale to nic. O, o, tam skład Francji i Portugalii, no ale no po prostu nie można, nie, nie ma niektórych osób, tak samo jak no, na przykład Kościelny, nie mogłem, nie ma po prostu go w reprezentacji, a więc nie można nim zagrać w FIFA szesnaście w reprezentacji Francji, tak? No, dobra.
Pierwsze kopnięcie Portugalia rozpoczęła.
No to zaczynamy mecz.
Do wyprowadzenia ataku przymierza się Cristiano Ronaldo. Strzela! Świetnie interweniuje.
Bramkarz obronił, dobrze.
I będziemy mieli rzut rożny.
Poprzednie mecze dla rozgrzewki sobie rozegrałem i wiem, co Portugalia może zdziałać.
Szaleńczo atakuje obrońca. Nani! Uderzył, ale prosto w rywala. Pogba.
A więc trzeba po prostu kryć wszystkich
Giroud.
najlepiej, bo jedno niedopilnowanie i tutaj strzela z główki, tutaj kurde, yy, po prostu jedno niedopilnowanie i po prostu jest przechlapane.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Blisko pole karne wznawiać będą od wrzutu z autu Francuzi. Fantastyczna interwencja.
No to mamy bohatera dzisiejszego meczu.
No nie wiem, czy na trybunach jest selekcjoner. Jeśli tak, ma kogo powołać do kadry. Piłka wyszła na aut i od bocznej linii Francuzi.
No i już zaczynając rozmowę w ogóle o tym filmiku, bo to już jest chyba dwunasty, o ile się nie mylę, dwunasty odcinek z Wizji Euro.
Uderzenie Benzema! Piękna interwencja.
No i to jest już koniec po prostu, to jest koniec, ostatni odcinek z Wizji Euro, bo to są już finały Euro dwa tysiące szesnaście, no to Wizja Euro dwa tysiące szesnaście logicznie też się kończy.
Ależ pudło! Ta noga służy mu głównie do podpierania.
No a więc jako to jest ostatni odcinek, no to proszę was, no, żebyście dobili jakieś
João Moutinho.
dziesięć, pięć lajków, no bo chcę, żeby...
Nani. Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
No po prostu pokażcie, czy ta seria wam się spodobała. Tak.
Dobre, dalekie wybicie. Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala. Nani.
Jak?
Mamy centrę. Piłka wrzucona do Cristiano Ronaldo. Ale pięknie.
O tym mówiłem. O tym mówiłem. O tym mówiłem, no. Jedno niedopilnowanie. Jedno niedopilnowanie.
Świetnie sobie tutaj poradzili. Oczywiście musiało się to tak skończyć.
Brawo! Świetne dośrodkowanie z prawego skrzydła. Strzelec nie miał trudności z umieszczeniem piłki w siatce.
Ta asysta na pewno przejdzie do historii piłki nożnej. Cristiano Ronaldo, popatrzmy w powtórce, jak zdobył bramkę strzelając głową.
Trzeba też dodać, że dośrodkowujący ładnie znalazł Ronaldo tym dograniem.
Dokładnie minął kwadrans i właśnie padła bramka. Bruno Alves. João Moutinho. Piłka trafia do przeciwników. Zdecydował się na strzał. A słupek!
Słupek! No nie, to się zapowiadało na bramkę, no. No mam jakiegoś niefarta. To jest po prostu niefart, to jest pech.
Dobrze do przodu. Świetna współpraca. Dobra okazja. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Griezmann! Świetnie, brawa dla bramkarza. No i mają rzut rożny.
No, Portugalia jest, okazuje się, że jest bardzo dobra. No ale w Euro to... No liczę na Francję, bo ma większe szanse na wygraną.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Bo tylko w FIFA Portugalia gra zespołowo, a w Realu no to...
Thiago. Benzema.
No, tu był naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
A, telefon.
Coentrao. A, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało.
W tym ostatnim odcinku to się dużo dzieje.
Bernardo Silva. Przeciwnicy przejęli. Giroud. Wybiega na pozycję. No, był tam spalony. Danilo Pereira. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. A teraz Cristiano Ronaldo. Francuzi wznowią grę od rzutu wolnego. Matuidi. Ma szansę dograć w pole karne. Griezmann!
I gol!
Remis w tym spotkaniu.
Griezmann! I trzydziesta trzecia minuta i remis. Dobrze.
Przyznają Państwo, chytrze uderzył to po ziemi, no i bramkarz nie miał żadnych szans.
Wspaniale to zrobił, spojrzał na piłkę, przymierzył, a następnie sięgnął
No, rzucił się, ale niestety piłka... Znaczy dla nich niestety, dla nas niestety. <coughs> Odbiła się od słupka prosto do bramki.
Jest remis. Czekamy na dalszą wyprawę. Odegrał ponownie piłkę. Bernardo Silva.
Ja już nawet wolę wygrać w karnych.
No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Bernardo Silva!
To mi wystarczy.
Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
Gdzie ty podajesz?
João Moutinho.
Schneiderlin. Ładne dogranie. Griezmann! Mieli dzisiaj tyle okazji, że wynik powinien być zdecydowanie inny.
Mało brakowało.
Ciekawe, jak trener skomentuje te źle ustawione celowniki.
Thiago. Coentrao. Bernardo Silva. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Danilo Pereira. Cristiano Ronaldo. Rozciągnięcie gry. Atak skrzydłem. Giroud. Benzema.
No i Francuzi rozpoczął od wyrzutu z autu.
Giroud. Doskonale zagrał. Benzema! Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz.
Ale słaby strzał prosto w bramkarza. No niestety.
No i mamy koniec pierwszej połowy międzynarodowego meczu towarzyskiego.
Koniec pierwszej połowy, no i przerwa, no.
Było dość ciekawie.
Dobra, no to widzimy się już, jak będzie druga.
Zgadza się, mam nadzieję, że utrzymają formę po przerwie.
No.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa. Carvalho.
Nie zdążyłem.
Pogba. No, złe krycie i będzie szansa. Pogba! Brawo!
I gol Pogba!
Bramkarz prowadzenie.
czterdziesta ósma minuta i druga bramka dla reprezentacji Francji.
Spójrzmy na to z innego kąta. Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest dwa jeden. Teraz Cristiano Ronaldo. Danilo Pereira!
Dobrze próbował, ale stracił. João Moutinho. Bernardo Silva. Zdecyduje się na wrzutkę, ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. Cristiano Ronaldo musi się upilnować, bo rywal tylko czyha na piłkę. Taka gra obrony to gra na alibi. No, jest nieustępliwy.
No i udało się odzyskać piłkę.
Wydawało się, że już go minął, a tymczasem zdołał odzyskać piłkę. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmian.
Dostrzegł partnera. Giroud! Gol dla Francji!
Piękny strzał! Giroud! Już trzy jeden prowadzą Francuzi.
No, brawo! W powtórce widać, jak sprytnie przechytrzył bramkarza.
Świetny strzał i wielkie brawa za tę akcję.
To był bardzo mocny strzał.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Bałem się, że wyleci po prostu poza bramkę, no ale, znaczy przy, nad bramkę.
trzy do jednego to nie jest wynik, przy którym wszystko jest już przesądzone. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
No i kurde, tak pewnie zagrają Francuzi, no.
Mija obrońcę.
Może nie z taką
Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii.
przewagą punktową, no ale
Cała jedenastka skacze z radości, a razem z nimi kibice, czyli dwunasty zawodnik.
są lepsi po prostu i tyle.
Tak, cieszą się wszyscy, ten gol może okazać się kluczowy.
No chociaż jak wszyscy liczyli na Niemców i Niemcy niby wygrają z Francją, a Francja wygrała, no to to można powiedzieć znowu, że nigdy nic nie wiadomo.
Pogba. Piłka opuściła boisko, za moment do gry wprowadzi ją bramkarz.
Zawsze może coś się zmienić.
Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Giroud! Piękna interwencja. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Thiago. Jaka jest decyzja sędziego? Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie. Schneiderlin powstrzymał atak rywala na własnej połowie.
Faul.
Był faul, będzie rzut wolny, jak go wykorzystają.
Będzie kartka, no żółta.
Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
Na tę decyzję trenera miał pewnie wpływ fakt, że zawodnik ma na koncie żółtą kartkę.
No nie!
No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki. Piłka w grze po rzucie wolnym. Dobre intencje, fatalne wykonanie, wysoko i w dodatku nad poprzeczką. A teraz Cristiano Ronaldo.
A teraz może być...
Jago.
Mogę się trochę uspokoić, jest spokojniejsza gra
Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy.
Francji. No, wygrywa i może się trochę rozluźnić, ale musi ciągle pamiętać o obronie, żeby nie stracić tej przewagi.
Giroud.
Jak się uda, atakują. U.
Mamy gwizdek sędziego. Jaka będzie decyzja? Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Kedrić.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Giroud. Piłka wyszła na aut i od bocznej linii Francuzi. Pogba. Matuidi. Bezbłędny dzisiaj w odbiorze piłki. Quaresma. Ostatnie osiem minut regulaminowego czasu gry przed nami. Coentrao. Od rzutu z autu rozpoczną piłkarze Francji.
No i
Schneiderlin.
Francja sobie bardzo dobrze poradziła, ale defensywa i ofensywa i po prostu cały zespół Portugalii, no nadal jest groźny, nadal jest groźny.
Giroud. Dobrze, ładnie i co ważne skutecznie odebrał. Cristiano Ronaldo teraz.
Zawsze w te trzy minuty pozostałe mogą strzelić dwie bramki na wyrównanie.
Cristiano Ronaldo. Varane. Schneiderlin. No, na dobrych chęciach teraz się skończyło. Cristiano Ronaldo! Ależ wspaniale!
No, pół minuty do końca meczu, no a więc...
Nie może być inaczej. Rzut rożny.
No chyba, że będzie jakiś faul, który albo po prostu sędzia może dodać czas, ale nie sądzę, bo już tylko dwadzieścia sekund zostało do końca.
Ricardo Carvalho.
No, takim strzałem na pewno.
Szyderstwo i ironia, można powiedzieć, no ale takie prawo kibica.
Takim strzałem.
Ten strzał był fatalny, w związku z tym te gratulacje są oczywiście mocno ironiczne.
Matuidi.
Czy uda się powiększyć przewagę?
Giroud świetnie interweniuje.
Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę.
Już kilka sekund pozostało i można powiedzieć, że już koniec, tak? Bo Francja już wygrała, no właśnie. Francja wygrała trzy jeden.
Właśnie sędzia zakończył to spotkanie.
Brawo.
Piękne spotkanie. Brawa, brawa dla napastników.
No i tyle, już koniec.
Rzeczywiście pokazali nam, co to znaczy atak z prawdziwego zdarzenia.
No to widzimy się za chwilkę. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. No, Francja wygrała z Portugalią trzy jeden. W Realu pewnie będzie podobny wynik. No, mecz się udał, mecz się udał, to było fajne. No jak mówiłem, to jest ostatni odcinek z Wizji Euro, a więc no, nawet nie musicie dobijać tego, co powie-, powiedziałem, dziesięć pięć lajków. Po prostu pokażcie, pokażcie, że po prostu wam się to spodobało. Więc narka, trzymajcie się. No i pa.